Na ten stary garnitur niejako perelowski nałożyliśmy nową szatę, ale niestety ta szata nie zmieniła, a wprost przeciwnie, przykryła tylko patologię.
No bo w Ewangelii jest, że nie wolno starego, młodego wina lać do starych bukłaków.
No to zresztą...
Nie wolno, bo bukłaki pękną, a wino się wyleje.
No właśnie i dlatego wydaje mnie się, że zabrakło tego takiego głębokiego przeorania systemu.
Wiesz, powiem ci, to jest bardzo skomplikowane. Wiesz dlaczego? Bo u podstaw pracy każdego sędziego nie jest wiedza. Skąd on ma wziąć tą mądrość? W każdym systemie mądrość sędziego bierze się z instytucji patronatu. Oni się uczą od starszego. Myśmy nie mieli starszego w tym nowym systemie, rozumiesz? I próbowali, ja w sądzie w tej części nie majstrowałem nic, ale od Strzembosza to wiem, on chciał zawierzyć.
Usiłował, tak, no.
Jemu się wydawało, że on jak zostawi pewną część starych sędziów, to oni spełnią funkcję patrona. I że ten patronat wyedukuje młodych ludzi. I tu się
Sprawa położyła, tak.